Czy ktoś na tej sali jest z losowania, czy wszyscy jesteśmy z wyboru? Co, nie pamiętacie czasów, jak ktoś był z losowania? Bo wy dzielicie komunistów na swoich i cudzych. A taki kartkę zabrałem, bo mam piękny cytat z 2010 roku pana posła Kaczyńskiego. Gierek był komunistycznym, ale jednak patriotą. Bo komuniści to się dzielą na tych swoich i tych obcych. Na Kryżego, Czabańskiego czy Piotrowicza. Jak tam panu Piotrowiczowi idzie ten poranny rytuał przepinania krzyża zasługi z piżamy na marynarkę, które otrzymał od Wojciecha Jaruzelskiego? Dobry towarzysz, prawda, panie Kaczyński? Historia to nie tylko 966, nie okres międzywojenny, zabory, ale także ostatnie 36 lat polskiej demokracji. I teraz spójrzcie w lustro. Kto w tych latach niszczył konstytucję? Kto w tych latach niszczył niezawisłość sądów? Niezależność sądów? Kto zagarniał media publiczne? A kto defraudował publiczne pieniądze Funduszu Sprawiedliwości? Panie Kaczyński, to są cechy bolszewi właśnie, które pan wprowadzał w ostatnich latach.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dzisiaj wybieramy marszałka Sejmu w nadziei na lepsze zarządzanie Sejmem i lepsze zarządzanie Kancelarią Sejmu.
Pan poseł. Dziękuję.